Te metody postępowania powinien znać każdy rodzic. W sumie chyba każdy z nas powinien wiedzieć, jak prawidłowo postępować w takiej sytuacji. Ta przypadłość bardzo często dotyczy dzieci w wieku przedszkolnym i szkolnym i wymaga od rodzica szybkiego, prostego, skutecznego udzielenia pierwszej pomocy. Dzisiaj porozmawiamy o krwawieniach z nosa. Mogą być skąpe, masywne, nawracające bądź sporadyczne. Skąd się biorą? Jak je leczyć? Jak je diagnozować? I przede wszystkim, jak w nagłej sytuacji pomóc dziecku? O tym właśnie dowiesz się w dzisiejszym filmie. Cześć, mam na imię Agnieszka i jestem lekarzem pediatrą. Kanał na YouTubie tworzę specjalnie z myślą o małych pacjentach, ale również rodzicach. Chcę Wam pokazywać, jak skutecznie i właściwie radzić sobie w medycznym świecie, bo wiem, że nie zawsze wszystko jest tak w 100% zrozumiałe. Tutaj tłumaczę medyczne pojęcia, medyczne procedury w prosty i przystępny sposób. Uważam, że medycyna jest super i chcę Was zarażać tą pozytywną energią. Dzisiejszy film zacznijmy może od takich podstaw anatomii, po to, by łatwiej było zrozumieć przyczynę tego problemu. Nos pełni funkcję oczyszczającą i nawilżającą powietrze. Jest zbudowany z chrząstek, czyli takich twardych struktur, które układają się w piramidę nosa, czyli taki powiedzmy trójkąt, który leży na naszej twarzy. W nosie, po środku nosa, mamy dodatkową chrząstkę, która buduje nam przegrodę nosa. Przegroda nosowa to takie chrzęstne rusztowanie budujące otwory nosowe tutaj od środka. I to właśnie na tej przegrodzie nosowej po obu stronach z przodu znajduje się takie miejsce, które jest bardzo mocno unaczynione. To miejsce nazywamy tak zwanym splotem Kiesselbacha. Płynnie zatem przejdźmy do miejscowych przyczyn krwawienia z nosa. Najczęściej, bo w 90% przypadków źródłem krwawienia jest właśnie ten bardzo wrażliwy splot naczyniowy. Błona śluzowa w tym miejscu jest bardzo cienka, krucha i wrażliwa, mało odporna na urazy. Nawet niewielkie jej uszkodzenie może spowodować całkiem nasilone krwawienie z przedniego odcinka nosa. No to skoro to miejsce jest tak blisko, jest tak bardzo wrażliwe, łatwo zgadnąć, co najczęściej może uszkodzić tę delikatną strukturę. No, u dzieci to akurat proste. Po prostu uszkadzają ten splot palcem, czyli dłubią w nosie. Jest to tak zwane uszkodzenie mechaniczne. Czasem dzieci mogą też coś włożyć do nosa i ciało obce, które stale podrażnia tę wrażliwą strukturę, może również spowodować krwotok. Trzeba również pamiętać o tak zwanym suchym przednim nieżycie nosa. To sytuacja, kiedy w nosie odkładają się takie suche strupy. One pod spodem, również ta śluzówka jest bardzo, bardzo sucha, co powoduje jeszcze większą wrażliwość i ryzyko krwawień gotowe. Przyczyną krwawienia z nosa może być również przebywanie na wysokościach lub duża różnica ciśnień. Bardzo rzadko u dzieci możemy mieć do czynienia z jakąś strukturą w nosie, czyli na przykład polip, naczyniak albo nawet guz, ale są to rzadkie przyczyny krwawień. Co ciekawe, krwawienie z nosa, mimo że w 90% przypadków raczej jest łagodne, może być również objawem innej zupełnie choroby, takiej choroby całego ciała. Czy wiesz, dlaczego dziecko z nawracającymi krwawieniami z nosa warto zbadać u pediatry? O tym już za chwilę. To dobry moment, żeby zasubskrybować kanał. Udostępnij film komuś, kto zmaga się z tym problemem, a ten film może być dla niego pomocny. Subskrybowanie i udostępnianie zwiększa zasięgi kanału, a ja chcę pomóc jak największej ilości osób. Ale wracajmy do krwawień. Oto choroby, których objawem może być między innymi krwawienie z nosa. Czy wiesz, że nawracające krwotoki z nosa u dzieci mogą być objawem nadciśnienia tętniczego? Tak jest. Pomiar ciśnienia dziecka odbywa się regularnie w trakcie wizyt stacjonarnych, w trakcie tzw. bilansów zdrowia dziecka. One wypadają co kilka lat. Pierwszy pomiar ciśnienia wykonujemy mniej więcej w 12 miesiącu życia, czyli po skończonym roku, choć nie zawsze to się udaje. Najczęściej pierwszy pomiar jest odnotowywany około drugiego roku życia. Sprawdź, czy w książeczce zdrowia dziecka Twoje dziecko miało wykonany pomiar ciśnienia tętniczego. Dlaczego musi się to odbywać w gabinecie? Ponieważ pomiar ciśnienia tętniczego u dziecka powinien być wykonany odpowiedniej wielkości mankietem. Pamiętaj, jeżeli problem krwawień z nosa nawraca, koniecznie trzeba sprawdzić, jakie jest ciśnienie tętnicze dziecka. Krwawienia z nosa mogą być również objawem infekcji, zakażenia. Dochodzi do tak silnego przekrwienia śluzówki. Dodatkowo podajemy krople do nosa, ściągamy katar aspiratorem albo dziecko samo smarka z bardzo dużym ciśnieniem. To samo w sobie może spowodować uszkodzenie tej wrażliwej struktury. Zatem pediatra sprawdza również inne objawy infekcji u dziecka. Nawracające krwawienia z nosa mogą być również objawem choroby, która dotyczy krwi albo układu krzepnięcia, na przykład hemofilii czy chorób płytek. Dlatego nawracające i problematyczne krwawienia z nosa wymagają diagnostyki i sprawdzenia, czy krew dziecka prawidłowo krzepnie. Istnieją rzadkie choroby naczyń, których objawem może być krwawienie z nosa, takie jak na przykład teleangiektazję w zespole Redu-Oslera, ale to są bardzo rzadkie sytuacje. Tak czy siak krwotok zwykle występuje nagle, nic nie zwiastuje tego problemu, chyba że dziecko ma infekcję, no to wiadomo, jest katar. Czyli nagle dziecku z nosa zaczyna lecieć krew. I niezależnie od przyczyny, Twoje postępowanie zawsze powinno być takie samo. Musimy zatamować krwawienie. Ale jak to zrobić? Po pierwsze, zachowaj spokój. Krwawienie z nosa dziecka nie boli. Bardziej reakcja twoja, twój stres, który dziecko widzi, może wywołać w nim tą samą reakcję, czyli dziecko zaczyna płakać, denerwować się, że coś kapie. Trzeba uspokoić malucha, a smarki plus krew to nie najlepszy pomysł. Wracając do anatomii. Skoro wiadomo, że miejsce krwawiące znajduje się tutaj z przodu, ale przyśrodkowo, to należy po prostu ucisnąć to miejsce. Ale jak to zrobić, skoro jest w środku w nosie? To bardzo proste. Należy ucisnąć skrzydełka nosa, czyli przyciskamy. Jeżeli krwawi tylko jedna dziurka, można zatkać tylko ten otwór, który krwawi. Jeżeli widzisz, że krew leci z obu dziurek, należy przytrzymać skrzydełka nosa, przyciskamy do przegrody, która jest po środku. W ten sposób tamujemy krwawienie. Dziecko powinno być w pozycji pionowej, czyli najlepiej siedząco, ale z głową pochyloną do przodu. Poproś, by oddychało ustami. Pomocne mogą być również zimne okłady na kark, ale również na grzbiet nosa. Zawsze pojawia się pytanie, jak długo uciskać. To też w sumie jest logiczne. Prawidłowy czas, kiedy krew krzepnie u zdrowego człowieka, to mniej więcej 7 do 9-10 minut. I tak długo powinieneś uciskać skrzydełka nosa. Po skutecznym zatamowaniu krwawienia, czyli puszczamy skrzydełka nosa i z nosa już nic nie cieknie, warto jest dziecku w tym momencie ostrożnie umyć buzię i uwaga, pilnować, żeby dziecko nie wkładało palcy do nosa, bo jeżeli zerwie ten pierwszy strup, który się wytworzył i chroni przed dalszym krwawieniem, to niestety istnieje ryzyko, że ponownie zacznie krwawić z tej okolicy. Po opanowaniu tego czynnego krwawienia warto jest stosować miejscowo maści dezynfekujące, nawilżające błonę śluzową nosa i tak zwane hemostatyczne, czyli obkurczające trochę naczynia w tym miejscu. Warto zapytać lekarza o takie maści. Większość krwawień ustępuje samoistnie bądź po takich właśnie podstawowych działaniach w warunkach domowych i nie wymaga w ogóle interwencji lekarza. Ale w sytuacji, gdy ucisk nie pomaga i krwawienie nawraca, albo krwotok jest tak masywny, że nie jesteś w stanie powstrzymać tego krwawienia, w tych sytuacjach należy pilnie szukać pomocy. Znamy również inne metody tamowania takiego krwawienia, na przykład tamponada przednia, czyli zatkanie tego przedniego odcinka nosa specjalnymi tamponami bądź też balonami lub też środkami hemostatycznymi, ale takie zabiegi wykonuje specjalista otolaryngolog. Jak widzisz, krwawienie z nosa jest bardzo częstą przypadłością, zwłaszcza u dzieci. I w większości przypadków mają raczej łagodny przebieg i bardzo banalną przyczynę. Jednak w pewnych sytuacjach, czyli w przypadku nawracających krwawień, jeżeli krwotok jest masywny, i nie jesteś w stanie go opanować, bądź dziecko musiało trafić do szpitala z tego powodu, to w tych sytuacjach należy szukać pomocy specjalisty. Również w momencie, gdy otolaryngolog po zbadaniu dziecka nie widzi źródła krwawienia, czyli splot Kiesselbacha nie jest uszkodzony. To niestety może świadczyć o tym, że krwawienie z nosa było objawem innej choroby i należy poszukać przyczyny, wykonać dodatkowe badania. Pamiętaj, że w tak stresującej sytuacji najważniejsze to zachować spokój i uspokoić dziecko. Zajmij dziecko jakąś książeczką, bajką, daj kostki lodu, żeby samo sobie przykładało do noska. Odwróć jego uwagę. Napisz w komentarzu, czy chciałbyś zobaczyć więcej na temat pierwszej pomocy, jak pomagać w takich stresujących sytuacjach. Bardzo chętnie zrobię na ten temat film. To wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałam. Mam nadzieję, że ten film był pomocny. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Jeżeli tak, dajcie kciuka w górę, subskrybujcie kanał. A tymczasem do zobaczenia w następnym filmie.